Chrystus Woskresie, Chrystus zmartwychwstał. Dzisiaj w Jacznie święto parafialne, ponieważ nowa cerkiew, biała murowana świątynia właśnie jest pod wezwaniem Zmartwychwstania Pańskiego. I to dzisiaj e, radujemy się i to dzisiaj e, cieszymy się ze zmartwychwstałego Chrystusa. I to dzisiaj par- wspólnota parafialna przeżywa swoje właśnie najważniejsze święto w roku. Święto, e, tak można powiedzieć, Zmartwychwstania e, jako święto patronalne, e, ale przede wszystkim święto właśnie świąt, Paschę Chrystusową, w której to nie ma e, miejsca na smutek, jest miejsce tylko i wyłącznie na radość, bo Chrystus zmartwychwstał, pokonał śmierć. Nasza wspólnota parafii prawosławnej w Jacznie nie jest zbyt liczna, natomiast każdy, kto mógł, to w tym święcie właśnie w dniu dzisiejszym z wiernych naszej parafii, sąsiedniej parafii uczestniczył w tym radosnym, paschalnym święcie. W dniu dzisiejszym przy wspólnym ołtarzu świętą liturgię sprawowali duchowni z naszego dekanatu, a także jeden duchowny z parafii prawosławnej Białowieży, ojciec Timofiej Nozdrin. I wszyscy ci, którzy no, mogli, to byli duchowni i uroczyście rozbrzmiewały słowa Chrystus woskresie, Chrystus zmartwychwstał, a wierni odpowiadali woistinu woskresie, zaprawdę zmartwychwstał.